Były taki najtragiczniejszy i chyba najbardziej spektakularny atak dywersantów na naszą granicę wschodnią. To chyba jak było w 1924, jak podejmowano decyzję o utworzeniu KOP-u. Atak na Stołpce. Miasto, 3000 miasto na granicy wschodniej. I to było podobno najbardziej tragiczne. Proszę powiedzieć coś więcej na ten temat.
Tak, to było tragiczne, dlatego że zostało opanowane miasto powiatowe przez dywersantów komunistycznych. Dowódcą dywersantów był Stanisław Wałprzasow, Litwin z pochodzenia, komunista z przekonania, oficer sowieckiego wywiadu wojskowego, który prowadził, sowiecki wywiad wojskowy prowadził operację tą przeciwko Polsce. Grupa dywersyjna liczyła około 100 dywersantów, którzy mieli opanować miasteczko i głównym ich zadaniem prawdopodobnie było uwolnienie więźniów z miejscowego więzienia, więźniów komunistycznych, chociaż zaatakowano na terenie całego miasteczka. I właśnie tutaj zdarzył się ten przypadek, że jeden z posterunków policji został obroniony strzelaniem z rewolwerów, które prowadził jego komendant. Jednym rewolwerem udało mu się przepłoszyć napastników, że także nie opanowali oni tego komisariatu. Natomiast większość terenu miasta została opanowane, więźniowie zostali uwolnieni i pomieszczenia opanowane przez dywersantów, czy to prywatne, czy państwowe, zostały zdemolowane i ograbione przez dywersantów, którzy spokojnie wycofali się w stronę granicy. Pościg prowadzony przez polską kawalerię niestety nie był skuteczny.